Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy otwierać kalendarz z lakierami z Essie. Kupiłam go na Zalando za około 209 zł chyba. Ten poprzedni, mieliście teorię, że zwiększyła się cena, zmniejszyła się cena i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem nic na ten temat, nie mam żadnych informacji. Wątpię w to, że wzrosła, nie wiem, jego popyt na niego po filmach influencerek. Wątpię w to, szczerze mówiąc. Zalando jest tak ogromną firmą, jest to firma międzynarodowa i wiecie, to co do nas idzie, idzie też do Niemiec i tak dalej, więc nie wiem na jakiej zasadzie zmieniają ceny. Taka jest moja teoria. <laughs> Natomiast ten kalendarz jest jeszcze dostępny, przynajmniej w momencie, kiedy nagrywam. I bardzo się z niego cieszę, bo kocham lakiery z Essie. I teraz na przykład noszę tradycyjny lakier na paznokciach. To jest akurat Catrice. Coś tam nude. Robiłam tydzień temu, bo mam tytany i właśnie maluję sobie taki tytanowy, mam manikir taki półprzezroczysty i właśnie na to jest taki lakier z połyskiem. Podoba mi się, nadal się trzyma, ale już bym chciała odświeżyć, bo wiecie, już nie jest taki świeży, jak był tydzień temu. Także tak wygląda ten kalendarz, zobaczmy, co jest w środku. Jak wiecie, uwielbiam markę Essie, jeżeli chodzi o lakiery. To jest taka marka klasyk, marka bardzo przez YouTube rozpromowana. Swojego czasu każdy miał lakier Mint Candy Apple, no myślę, że każda z nas miała, i Mademoiselle, taki idealny beż, także zobaczmy, jak to się otwiera. Nie mam pojęcia, tutaj jakoś się otwiera? Uuu, tak wymyślili. Bardzo fajnie, bardzo fajny sposób się otwiera. Czy z tyłu też? Chyba z tyłu też się otwiera. Takiego kalendarza jeszcze nie widziałam. Mam nadzieję, że... O! Miałam nadzieję, że nie będzie wypadać, ale wypada. Wydaje mi się, że tutaj z przodu będą te pierwsze numerki. Po niemiecku napisane numery, a ja nie znam dobrze numerów. W ogóle powiem wam szczerze, że tyle języków, co ja się uczyłam, a uczyłam się w moim życiu chyba czterech. Hiszpański, francuski, niderlandzki, angielski. Czy to wszystkie? Cztery. Mam zawsze problem z numeracją. Dobra, eins to wiem, że jeden. I będziemy, słuchajcie, sprawdzać kolory na... Mam taki kawałek plastiku, bo myślałam, że na tym będzie dobrze widać kolor. I pierwszy kolor, który znalazłam tutaj, to jest 800 Find Me an Oasis. I znam ten kolor, już go widziałam. To jest jeden z takich bardziej znanych kolorów, taki szaro-błękitny, bardzo rozbielony. Tak wygląda ten kolor. Niekoniecznie mój kolor, niekoniecznie, bo on będzie zimno wyglądał na dłoniach czy tam na stopach. No ale okej, zobaczymy dalej. Teraz zwei. Zobaczmy co drugim. I pamiętajmy o tym, że lakier Essie, chyba Essie jest wycofany już teraz w tym momencie z Polski, ale te lakiery chodziły po około chyba 30-40 zł. A tutaj mamy bazę w takiej pojemności. To jest spoko. 3. Jak jest 3? 3 to 3. 3 <laughs> to 3 mam. I mamy lakier. I mamy mniejszy. Niektóre będą większe, niektóre mniejsze. Takie dwie pojemności, jak widzicie. W tym większym mamy 13,5 ml aż, a w tym mniejszym mamy 5 ml, więc to jest prawie 1/3 tego. Kolor to jest Mrs. Always Right. To jestem ja, Mrs. Always Right. 413. I to jest kolor takiej, chyba to się mówi marsali, tak mi się wydaje. Ni to czerwony, ni to brązowy, widzicie? Taki kolor jest w pełni kryjący. W ogóle te lakiery dosyć dobrze kryją. Dobra, 4 to będzie 1, 2, 3, 8.
Nie, źle mówię. 1, 2, 3, 4. Czwórkę. I w czwórce mamy oczyszczający zmywacz po prostu. Nie wiem, dlaczego się nazywa oczyszczający. Piątka. Dajcie znać, czy używacie jeszcze takich lakierów. Ja uwielbiam. I właśnie na zimę się przerzucam na nie. Tu bardzo ładny kolor, 40. Fairy Tailor. Tak wygląda ta butelka. Pamiętam, jak one weszły kilka lat temu w UK. Zobaczmy kolor. On jest taki chyba bardziej mleczny, nie będzie taki kryjący. I pamiętam, czym ta seria się różni od tej podstawowej. No ten wygląda jak ten Mademoiselle. Ten wygląda jak ten Mademoiselle, widzicie? Taki beżyk. Idealny do Frencha, jeżeli ktoś lubi Frencha, lub po prostu do takich paznokci jak ja mam. Więc czym różni się ta seria w tych buteleczkach? I don't know. Nie mam pojęcia. 5. Dobra. <laughs> Szóstka o szóstka. Coś ciężkiego i znowu mamy kolejny i jest to Top Coat w takiej buteleczce. Takich rzeczy nigdy za wiele, to się przyda i to jest zawsze na plus. Siódemka. I w siódemce mamy, o, to jest ładny kolor. Wireless is More. To jest nowy kolor. 606 albo 909, ale pewnie 606. Piękna drobinka. Mam dzisiaj ochotę nim pomalować paznokcie. Zobaczmy, jak wygląda ten kolor. Uch, cudowny. Ostatnio lubię takie kolory. Pada delikatnie w fiolet, zobaczcie. Ale ma taką piękną różową drobinkę w środku. Dzisiaj na pewno zmieniam lakier. Cudowny ten kolor. Acht, teraz acht, czyli ósemka. I w ósemce mamy Sugar Daddy, 15. Ale ładny kolor. Taki właśnie w moim stylu. Lubię takie paznokcie. Bo takie paznokcie to wiecie, nawet jak są odrosty, to nie widać tych odrostów. Jest lekko przejrzysty, jest mleczny. Czy on ma drobinki? Może lubię zapach tych <laughs> lakierów. Nie ma drobinki, jest mleczny po prostu ten Sugar Daddy. Taki bardzo mleczny kolor. Ładny. Ósemka, dziewiątka. Neun? Oj. <laughs> Muszę się chwilę zastanowić. Szynszyla. Szynszyla się dosłownie nazywa. 77. Taki brudny, brązowy kolor, taki taupe. Zobaczmy, jak ta szynszyla wygląda na paznokciu, na moim próbniku DIY. I szynszyla wygląda tak. Bardzo ładny, brudny kolor. Lubię takie kolory właśnie na jesień i zimę. Ładny kolor. To była dziewiątka, dziesiątka. Good to go. I co to jest? Czy to jest top coat, czy to jest po prostu kolor? To jest chyba po prostu kolor przezroczysty, lakier przezroczysty. Nie dla mnie, bo ja nie używam przezroczystego, bez sensu jest dla mnie, no ale wolałabym już użyć po prostu, nie wiem, bazy top coatu. Jedenastka. I w jedenastce mamy Mod Square 798. Jestem ciekawa, czy w każdym kalendarzu było to samo. Taki kolor. W końcu nie kupiłam tego z Neonaila. Chciałam jakiś właśnie paznokciowy, hybrydowy kupić. O, jaki piękny! O, ten też mam ochotę użyć dzisiaj. Śliczny kolor. Zobaczcie.
Wydaje mi się, że jak maluję na takim czymś półprzezroczystym, to też będzie dobrze obrazuje, jak to będzie wyglądało na paznokciach. Piękny ten róż. Piękny, taki słodki, ale nie taki wakacyjny, taki całoroczny bym nazwała. No i mamy 11 czy 12? Pogubiłam się, słuchajcie, w numeracji. 12. I na moje urodziny, bo dziś są moje urodziny, jest Air Dry Quick Dry. Nie znam w ogóle tej serii Quick Dry. 340. Taki kolor, taki trochę jeansowy bym nazwała, taki szaro-niebieski. W ogóle nietypowe te kolory. Quick Dry, zobaczymy, czy szybko wyschnie. Ładnie wygląda ten jeansowy kolor, zobaczcie. Ładnie się prezentuje. Super. I w ogóle ma inne opakowanie w porównaniu do tradycyjnego, ale też większe niż te miniatury. I tutaj mamy ile mililitrów? 10, czyli jest mniejsze niż to. A w tym zakręconym ile jest? Tutaj będzie platynowy top coat, też 13,5. Platynowy top coat. No ciekawe, czy taki mocny będzie. To była ta strona. Przekładam na drugą stronę. Fajnie to zrobili, że jednak kończymy jedną stronę. Ja to doceniam, bo nie musimy tego kalendarza mieć, wiecie, w połowie rozwalonego i go w kółko przekręcać. Uważam, że to jest bardzo dobrze. Także było 12 i teraz 13. Bardzo przyjemnie się go otwiera. Świetny kalendarz. Bardzo mi się podoba. Idealny z lakierami tradycyjnymi. I mamy tutaj Forever Yummy 57, taka ładna czerwień, nieprzesadzona. Wygląda bardzo ładnie. Zobaczcie, taka czerwień, lekko wpada w zimne tony, nie tak jak ta Marsala wpadała w ciemne. Podoba mi się. 13. I teraz już będzie problem, bo słuchajcie, zupełnie nie znam numeracji <laughs> powyżej 10 w niemieckim. Więc będę zgadywać. 13 nie widzę. Darek! Jak jest 13 po niemiecku?
12?
Jezu, miałam 13 przed chwilą. Dobra, idź.
A ty już otworzyłaś.
Już otworzyłam.
A który otwierasz teraz?
14. Boże. Mam problem z numerami, przyrzekam wam, ja się gubię. Nie wiem, jaki numer przed chwilą mówiłam. Uuu, oliwka do apricot oil. Tak wygląda. Jest to oliweczka do skórek. Ładnie pachnie, bardzo delikatnie, ładnie pachnie. Spoko. 15. 15 jest tu. I w 15 mamy kolejny lakier i to jest High Maintenance i ja go kiedyś już miałam. To jest bardzo ładny, blady róż. Zaraz zobaczymy, jak wygląda na swatchu. Piękne są te kolory takie, że każdy bym użyła. Nie ma tu dziwnych kolorów dla mnie. Nie ma tu żółci, nie ma tu zieleni, nie ma tu jakichś fioletów, których bym nie użyła. Takie właśnie kolory dla mnie. Bardzo ładne, delikatnie połyskuje. Tutaj jest ten kolor. High Maintenance, o. Będzie na pewno trzeba położyć więcej niż jedną warstwę, bo on jest półprzezroczysty. Nie wiem, czego mamie nie oddam, szczerze mówiąc, bo chyba go miałam i chyba go nie <laughs> używałam.
Dobra, 16. Co w 16 mamy cienki lakier, ten mniejszy i jest czarny licorice. Miałam go kiedyś 88, miałam go kiedyś w wersji normalnej. Pamiętam, że go używałam. Przepiękny czarny. No jest po prostu mega nasycony. Tutaj mamy czarny, widzicie? Czarna kropa. Świetny kolor. 17. W 17 mamy Lieblich, Liebling, Mensch. Nie mam pojęcia, co to znaczy. 515. Dlaczego tutaj po niemiecku jest napisane? To jest zawsze... No nie wiem, nie mam pojęcia, nie chcę się domyślać. Piękny kolor. Malina. Cudny. Zobaczcie, jak wypada w porównaniu z czerwonym, jak mocno jest różowy. Piękna malinka. Tu mamy 18. W 18 coś przezroczystego. No Chips Ahead, to jest top coat. Szkoda, bo dali już inny top coat, to po co mi tyle top coatu? Wolałabym kolor. Tak, żeby mieć na cały rok różne kolory niż właśnie kolejny top coat. Tu akurat w topa. Chociaż plus jest taki, że się zawsze zużyje. 19. Skinny Dip. Też pamiętam ten kolor. On jest bardziej beżowy. W ogóle zobaczcie, jaki dobór kolorów. Takie dosyć dużo beżów i takich bladych właśnie różów. Takich klasyków. Czerwienie róże. Trochę takich brudnych szarości. Tu mamy ten beż. Widzicie w porównaniu do tego wcześniejszego różu. Troszeczkę inne, ale niewielka różnica. To są takie, wiecie, niuanse, które zauważają tylko dziewczyny na swoich paznokciach, swoich własnych. 20. W 20 mamy Ballet Slippers, 9 albo 6. Nie mam pojęcia, czym będzie się różnił od tego poprzedniego, bo jest prawie identyczny. Jest prawie identyczny. Tutaj też w toparze dali prawie identyczny kolor, zobaczcie. Czy tu jest jakaś duża różnica? Może jeden jest bardziej zimny, drugi troszeczkę cieplejszy, ale niewielka różnica. Jeden bardziej beż, drugi bardziej róż. Naprawdę <laughs> przesada. 21. I jest granat. After School Boy Blazer. 799. Zobaczmy, jak ten granacik się prezentuje, bo często granat wypada jak czarny i tylko z bliska widać, że to nie jest czarny. Także tutaj zobaczcie ten granacik. Tak widać, wprawne oko zauważy, o tak, taki atrament. 22. I 22 mamy Fifth Avenue 64. Miałam ten kolor kiedyś, pomarańczowy, idealny na lato. No ale moim zdaniem przy takim kalendarzu macie lakiery na cały rok. Piękny kolor, uwielbiam na lato takie kolory. Tak wygląda. Śliczny jest. I zostały nam tylko dwa. Mam nadzieję, że to będą kolory, a nie gadżety. Nie, wykrakałam, nie było żadnych gadżetów póki co. 23. Ladylike 101. Piękny. Przynajmniej w opakowaniu wydaje się piękny. Uuu, jaki piękny beż. Kremowy, mocno kremowy kolor. Kryjący.
Tu go mam. Piękny, boski kolor, taki sweterkowy. I ostatni, 24. Co my tu mamy? I na koniec mamy Getting Groovy 441. Nie znam tego koloru. Nie pamiętam przynajmniej. Taki złoto. Sylwestrowy. Sylwestrowo-świąteczny. I mamy tutaj, proszę bardzo, na koniec. On jest trochę przejrzysty, ale wiecie co? Myślę, że przy dwóch warstwach będzie absolutnie super. Macie pełny przekrój kolorów. Sorry, że w takiej formie, ale widzę, ale przynajmniej widać, jak wyglądają wszystkie. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o mnie osobiście, to są bardzo trafione kolory. Ja bym tutaj jeszcze coś koralowego typowo dodała, ale się nie czepiam, bo jest i róż, i pomarańcz, także jeżeli chodzi o mnie, jest spoko. Dosyć neutralne, szczególnie te pierwsze mi się podobały. Tu są właśnie te moje kolory, których ja używam. Także tutaj w top kolorystycznych dla mnie nie ma, ale zdaję sobie sprawę, że to nie będzie kalendarz dla każdego. Jeżeli podoba Wam się zawartość i lubicie tradycyjne lakiery, to może być coś dla Was. W tej cenie, a w zasadzie o wiele taniej, można sobie pójść do drogerii, kupić kilka lakierów, które Wam się bardzo podobają i wiecie, no to zależy. Zależy, czy podoba Wam się zawartość. Na pewno się opłaca. Jeżeli chodzi o ilość lakierów, to na pewno opłaca się zapłacić tą cenę i mieć po prostu, wiecie, wybór na kolejne <laughs> 2 lata. Podoba mi się ten kalendarz, jest świetny. Bardzo mi się podobał. Dałam mojej córce ten domek do zabawy, może będzie chciała się tym pobawić. No i mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka do góry. Buziaki. Pa, pa.